Monika Twardowska-Małek, witam Państwa w ten upalny dzień. Dzisiaj termometry wskazywały nawet trzydzieści osiem stopni w słońcu. Sobota również zapowiada się upalnie, termometry wskażą około trzydziestu pięciu stopni, a na niebie nie pojawi się żadna chmura. Natomiast w niedzielę możemy spodziewać się już niewielkiego ochłodzenia, a nawet wieczornych opadów deszczu. Na szczegółowe informacje zapraszam do studia.
Dzisiejsza noc zapowiada się bezchmurnie i ciepło, termometry wskażą osiemnaście stopni Celsjusza. Sobota będzie bezchmurna i bardzo gorąca, słupki rtęci w ciągu dnia wskażą nawet trzydzieści cztery stopnie. Wiatr słaby powieje z prędkością siedmiu kilometrów na godzinę z południowego zachodu. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie tysiąc szesnaście hektopaskali i będzie wzrastać.